Brawurowa akcja polskich służb, jeśli chodzi o rozbicie kolejnej szajki migrantów. Ukraińcy przejęli kolejne trzy centra handlowe. Czy to dobrze, czy źle? Polacy masowo ruszyli po złoto. Padł rekord. A na koniec nikt nie ma już wątpliwości. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym jak co dzień macie najnowsze newsy z kraju i ze świata. Pamiętajcie, żeby subskrybować nas, ponieważ o szóstej trzydzieści, osiemnastej wchodzą zawsze nowe filmy. Nawet w ciszę wyborczą, no po prostu nie poruszamy tematów związanych z wyborami, związanych z jakąś taką stricte polską polityką. No ale zawsze macie najświeższe newsy, także możecie na nas liczyć, a ja mam nadzieję, że mogę liczyć na was i tego subika zostawicie. Dzięki serdeczne, lećmy z pierwszym tematem.
Funkcjonariusze Straży Granicznej z Sosnowca zakończyli kontrolę legalności zatrudnienia jednej z firm działających w Katowicach. Okazało się, że pracodawca zatrudnił nielegalnie sto sześćdziesiąt dziewięć osób. Większość z nich to obywatele Kolumbii. Kontrola wykazała, że w okresie sześciu ostatnich miesięcy firma zatrudniła łącznie dwieście dziewięćdziesiąt pięć obcokrajowców. Aż sto sześćdziesiąt dziewięć z nich pracowało bez wymaganych zezwoleń. Wśród nich było sto sześćdziesiąt trzy osoby z Kolumbii, a także kilka osób z Wenezueli, Kirgistanu, Turkmenistanu, Azerbejdżanu i Gwatemali. Działania kontrolne dotyczące legalności zatrudnienia cudzoziemców często trwają wiele miesięcy. W omawianym przypadku rozpoczęte zostały w listopadzie ubiegłego roku. Funkcjonariusze sprawdzają między innymi dokumenty pracowników oraz współpracują z innymi instytucjami. W związku ze sprawą mogą zostać wszczęte dalsze postępowania, w tym karne i administracyjne. Nielegalne zatrudnianie obcokrajowców może skutkować karą finansową od tysiąca złotych do nawet trzydziestu tysięcy złotych. Obecnie trwają prace nad zmianą przepisów. Nowe propozycje zakładają wyższe kary dla nieprzestrzegających prawa pracodawców, nawet do sześćdziesięciu tysięcy złotych grzywny lub ograniczenie wolności, zwłaszcza za niewypłacanie wynagrodzenia.
Ten news wydaje się nie być niczym specjalnym, przecież obcokrajowcy pracujący u nas na czarno pewnie nikogo nie dziwią, gdyż bardzo dużo Polaków również pracuje na czarno. Pewnego rodzaju niespodzianką jest fakt, że nie są to osoby pochodzące ze wschodu, ale ludzie, którzy przybyli do nas z Ameryki Południowej. Nikt nie poinformował nas, że są oni przetrzymywani wbrew swojej woli, więc spokojnie możemy przyjąć, że przyjechali do nas z własnej woli, tak? Zastanawia mnie fakt dlaczego. Przecież kiedy pomyślimy o kraju europejskim, który jest dobrym miejscem, żeby wyemigrować, to do głowy przychodzą nam Niemcy, może Francja.
Wychodzi jednak na to, że czasy, kiedy nasze państwo było narodem drugiej kategorii, chyba minęły i potwierdzają to nawet nielegalni migranci, którzy przyjeżdżają akurat do nas. I w sumie nie ma co się dziwić, jesteśmy najbezpieczniejszym i najszybciej rozwijającym się krajem w Europie. Szkoda tylko, że zdecydowali się przybyć tutaj nielegalnie. Zamiast ich potępiać, powinniśmy się jednak chyba cieszyć. Są to ludzie, którzy, tak jak my, są katolikami oraz przyjechali do nas, żeby pracować, a nie pobierać świadczenia socjalne. Lepiej by było, żeby przyjechali do nas tylko tacy migranci, zamiast ludzi, którzy chcą jedynie pobierać zasiłek i siać zamętnie. No cóż, dajcie znać, co wy o tym myślicie, a my lećmy dalej.
Ukraiński fundusz Focus Estate Fund z siedzibą w Luksemburgu poinformował o przejęciu trzech centrów handlowych w województwie śląskim. Transakcja dotyczyła obiektów działających pod nazwą Plaza w Sosnowcu, Rudzie Śląskiej i Rybniku. Za zarządzanie tymi miejscami odpowiedzialna będzie firma White Star Real Estate, która jest właścicielem, zarządcą i deweloperem nieruchomości w regionie Europy Środkowo-Wschodniej. Przejęcie śląskich galerii to kolejny etap wieloletniej współpracy pomiędzy ukraińskim funduszem a White Star Real Estate, która obejmuje już takie obiekty jak Galeria Sandecja w Nowym Sączu, Ferio Legnica czy Galeria Sandomierz. Firma zatrudnia ponad trzysta osób i posiada biura w Polsce, Czechach, na Węgrzech i w Rumunii, będąc międzynarodową firmą z wiodącym kapitałem amerykańskim. Centra handlowe Plaza w Rybniku, Rudzie Śląskiej i Sosnowcu to wielofunkcyjne obiekty miejskie, które oferują łącznie ponad sto dwadzieścia sklepów, punktów usługowych, gastronomicznych i rozrywkowych, takich jak na przykład kina. W promieniu czterdziestu minut jazdy samochodem mieszka około dwa miliony sześćset tysięcy ludzi, co było istotnym czynnikiem dla nowego właściciela. Stali bywalcy centrów handlowych nie powinni spodziewać się na razie znaczących zmian w funkcjonowaniu wspomnianych obiektów. Jak wyjaśnia Agnieszka Kurczych z White Star Real Estate, na obecnym etapie firma koncentruje się na sprawnym wdrożeniu operacyjnym oraz utrzymaniu najwyższych standardów funkcjonowania galerii. Potencjalne kierunki dalszego rozwoju będą analizowane we współpracy z właścicielem, czyli Focus Estate Fund, z myślą o długofalowym umacnianiu pozycji centrów na rynku lokalnym.
W Polsce jest teraz nawet, w zależności od badań i terminu, nawet do kilku milionów Ukraińców. Niektórzy zasymilowali się lepiej, inni nieco gorzej, ale faktem jest, że jeśli przejdziemy się ulicą największego miasta, to nie ma szans, żebyśmy nie usłyszeli kogoś mówiącego po ukraińsku.
W dosłownie każdym województwie, jeśli przejdziecie się po, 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 po mieście wojewódzkim. Zazwyczaj pracują oni w zwykłych zawodach i raczej nie prowadzą w Polsce biznesów. Nie ma w tym nic dziwnego. Kto normalny otwierałby biznes w państwie, w którym chce się tylko przeczekać, aż sytuacja w ich ojczyźnie w końcu się uspokoi. Przecież to oczywiste, że po zakończeniu wojny większość Ukraińców będzie chciała wrócić do swoich domów, które musieli opuścić. No ale bardzo możliwe, że niedługo się to też zmieni. To, że zaczynają wykupywać polskie spółki, wprost sugeruje, że po zakończeniu wojny wcale nie zamierzają opuszczać naszego kraju i właśnie u nas planują ułożyć sobie przyszłość, bo kto inwestowałby miliony złotych u nas, jednocześnie planując wrócić do siebie? Wychodzi na to, że obecność Ukraińców u nas wcale nie jest tylko okresem przejściowym, a ich obecność powinniśmy postrzegać jako nowy standard. Możliwe, że za kilka lat nikogo nie będzie już dziwiło, że robimy zakupy w ukraińskich sklepach. Ukraińcy zakładający i prowadzący u nas firmy na pewno są lepszą opcją dla naszej gospodarki, niż gdyby mieli tylko pobierać świadczenia socjalne, tak jak robią to niektórzy inni imigranci przebywający w Niemczech czy e, Francji, lub gdyby mieli organizować się w grupy przestępcze, nie? No ale przejmowanie całkiem naszej gospodarki też nie jest nam na rękę, więc ze wszystkim umiar i nad wszystkim powinniśmy mieć kontrolę jako Polacy. Lećmy dalej.
Mennica Skarbowa to lider sprzedaży złota w Polsce. Istnieje od dwa tysiące jedenastego roku, a spółka jest notowana na warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty może okazać się przełomowy dla rynku złota w Polsce, zarówno pod względem cen, jak i wolumenów inwestycyjnych, informuje Rzeczpospolita. Mennica Skarbowa, określająca się jako największy w kraju dystrybutor złota inwestycyjnego, zakończyła pierwszy kwartał z ponad dwieście siedemdziesiąt milionów złotych przychodów, co oznacza niemal pięćdziesięcioprocentowy wzrost w porównaniu do ubiegłego roku. Jeśli obecne trendy się utrzymają, Polacy mogą nabyć ponad dwadzieścia ton żółtego kruszcu w całym roku, co stanowiłoby absolutny rekord w historii naszego kraju. Rekordową dynamikę wzrostu obrotów notują również inni krajowi sprzedawcy złota i metali szlachetnych. O globalnym rekordzie informuje także Światowa Rada Złota, według której początek roku był najlepszym pierwszym kwartałem niemal od dekady. W kwietniu cena złota przekroczyła na krótko psychologiczną barierę trzy tysiące pięćset dolarów za uncję, a światowe zakupy sięgnęły tysiąc dwieście sześć ton. Znacząco pomógł w tym nagły wzrost popytu ze strony inwestujących funduszy E T F oraz zakupy banków centralnych. Narodowy Bank Polski również zwiększa swoje rezerwy złota, które obecnie przekraczają pięćset dziewięć ton, co stanowi o sześćdziesiąt jeden ton więcej niż pod koniec grudnia zeszłego roku. Jak podkreślił prezes N B P Adam Glapiński, z tymi zasobami bank zajmuje już dwunaste miejsce w globalnym rankingu złotych rezerw banków centralnych, wyprzedzając nawet Europejski Bank Centralny.
Polscy detaliczni inwestorzy w pierwszych miesiącach roku tłumnie ruszyli po sztabki i monety wykonane ze złota. Michał Tekliński, ekspert rynku złota w serwisie GoldSaver z grupy Goldenmark, która odnotowała ponad osiemdziesięcioprocentowy wzrost sprzedaży w pierwszym kwartale, podkreśla, że nie tylko przybyło klientów, ale dokonują oni znacznie większych zakupów niż przed rokiem. Najchętniej nabywane są jednouncjowe i stogramowe sztabki oraz jednouncjowe australijskie kangury. Polska stała się na tyle istotnym rynkiem na świecie, że Światowa Rada Złota planuje dokładnie monitorować sprzedaż tego kruszcu nad Wisłą i wyodrębniać nasz kraj w swoich statystykach.
Mennica Skarbowa każdego miesiąca sprzedaje złoto warte prawie sto milionów złotych.
Chyba nikogo nie dziwi fakt, że w obecnych czasach, kiedy sytuacja na świecie jest tak bardzo napięta, ludzie próbują znaleźć jakiś sposób, żeby jak najbardziej zabezpieczyć swoje finanse. Ciężko wyobrazić sobie lepszy sposób niż inwestowanie w metale szlachetne. Przecież niezależnie od tego, co będzie się na świecie działo, złoto nigdy nie straci swojej wartości, nie dotknie go inflacja, w przeciwieństwie do akcji spółek nie może zbankrutować, a decyzje polityków nie wpływają na jego wartość aż w takim stopniu jak na udziały w spółkach. Dodatkowo, gdyby zabrakło internetu, większość ludzi straciłoby dostęp do swoich inwestycji, a złoto w prosty sposób można ukryć w swoim domu i zawsze mieć przy sobie. Nawet w przypadku wybuchu wojny złoto nadal utrzyma swoją wartość i każda osoba będzie gotowa, aby przejąć je jako zapłatę, podczas gdy pieniądze mogą stać się bezwartościowe. I to, że ludzie tak chętnie w nie inwestują, jest najlepszym świadectwem, jak bardzo napięta jest sytuacja międzynarodowa. Oczywiście trend ten zdecydował, zdecydowały się skapitalizować już korporacje, które zarabiają na wydobyciu i sprzedaży złota, więc nie możemy wykluczać, że również robią wszystko, żeby podsycać takie trendy. No ale złoto zazwyczaj jest jednym z najstabilniejszych aktywów. Lećmy dalej.
Do Polski została sprowadzona już w latach pięćdziesiątych. Miała e, zapewnić paszę dla zwierząt.
Najwyższa Izba Kontroli negatywnie oceniła działania administracji publicznej w zakresie rozpoznania i zwalczania inwazyjnych gatunków obcych roślin i zwierząt. Według raportu opublikowanego przez Międzyrządową Platformę do Spraw Różnorodności Biologicznej we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gatunki inwazyjne były główną przyczyną globalnego wymierania roślin i zwierząt w sześćdziesięciu procentach odnotowanych przypadków. Eksperci podkreślają, że wczesne wykrywanie i szybkie reagowanie skutecznie spowalnia tempo rozprzestrzeniania się tych gatunków. Ustawa o gatunkach obcych, która weszła w życie osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, miała dostosować krajowy system do wymogów rozporządzenia Parlamentu Europejskiego.
Generalny Dyrektor Ochrony Środowiska opracował plan działań dotyczący dróg przenoszenia inwazyjnych gatunków, identyfikując trzydzieści sześć ścieżek ich rozprzestrzeniania. Za priorytetowe uznano rozprzestrzenianie roślin ozdobnych z niekomercyjnych upraw ogrodniczych oraz ucieczkę zwierząt domowych, akwarystycznych i terrarystycznych. W raporcie kontrolnym zwrócono uwagę, że mimo określenia zadań i podmiotów odpowiedzialnych za ich realizację, nie ustalono wartości docelowych wskaźników, co uniemożliwia ocenę osiągnięcia celów. Do końca dwa tysiące dwudziestego roku w Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska nie wdrożono kompleksowego programu zwalczania wspomnianych gatunków, pomimo opracowania takich programów dla piętnastu gatunków. Większość skontrolowanych gmin nie zdefiniowała prawidłowo zadań związanych z tym problemem w swoich programach ochrony środowiska. Najwyższa Izba Kontroli wystosowała wnioski o wprowadzenie zmian w ustawie o gatunkach obcych oraz wskazała ministrowi klimatu i środowiska potrzebę rozważenia możliwości dofinansowania ze środków publicznych realizacji zadań własnych gmin związanych z rozpoznaniem i zwalczaniem inwazyjnych gatunków obcych. Autorzy raportu podkreślają konieczność zwiększenia skuteczności działań w tej dziedzinie, gdyż inwazyjne gatunki stanowią poważne zagrożenie dla rodzimej przyrody, usług ekosystemowych, gospodarki oraz zdrowia ludzi.
W niektórych miejscach już mamy potwierdzone, że był to faktycznie ten groźny barszcz Sosnowskiego.
Ten przykład świetnie obnaża problemy naszego systemu politycznego. Z roku na rok takie wydawałoby się małe i nic nieznaczące problemy przez brak wdrożenia dobrych rozwiązań rosną, w tym przypadku nawet dosłownie, bo mowa o roślinach, do ogromnych rozmiarów. I ta sprawa dobrze obrazuje, że system nie zmusza polityków do radzenia sobie z problemami raz na zawsze, ale do skakania między nimi, przeskakując no, od jednej dużej afery do drugiej. Jednocześnie nie przejmując się problemami, które nie są medialne, ale dotykają każdego Polaka. Dzięki serdeczne za dzisiaj, trzymajcie się ciepło. No i heja.